Jesteś szalona, mówię ci.
Czasem śpiewamy. Rano mgła w pole szła.
Recytować też potrafimy.
12,80 jeszcze 5 bułeczek, tak?
W sklepie też byśmy sobie poradzili.
Ale chcieli nas tylko w radiu.
Tak wyszło.
Bardzo gorąco pozdrawiamy z anteny 106,2.
Witamy bardzo serdecznie.
Codziennie od 6 do 10.
Odkrywamy Warszawę.
Na 106,2.
Ladies and gentlemen!
Leszek Dawidowicz.
I Patrycjusz Wyżga.
Najlepiej smakujemy z kawą i mlekiem.
Aha, czasem jesteśmy poważni.
A w Radiu Warszawa na 106,2 FM dokładnie 25,5 minuty do 9 dzisiaj kulturalnie. Na naszej antenie kilkudziesięciu twórców wynajmujących pracownie w polskich zakładach optycznych przy ulicy Grochowskiej musi ją opuścić do września. Budynki kupił deweloper, powstaną tu lofty. Prawy brzeg Warszawy od kilku lat zmieniał wizerunek. Nie kojarzy się już z bandytyzmem, ale coraz częściej, no właśnie, z niezależną kulturą, ale to pozytywne zjawisko może zostać zahamowane. A czy będzie zahamowane, o tym nasi goście, którzy w studiu?
Tak, witamy serdecznie. Pani Ewa Sobierajska, Naczelnik Wydziału Kultury dla Pragi Północ. Dzień dobry. I Marzena Turek-Gaś, Stowarzyszenie Pracowni Twórczych, artystka z Lubelskiej.
Dzień dobry.
I chociaż Grochowska jest na Pradze Południe, to my, bo Życie Warszawy, Leszek, cytowałeś przed momentem wczorajsze wydanie dziennika Praga już nie chce u siebie niezależnych artystów.
Tak jest.
No właśnie, pani Ewo, tytuł krzyczy Praga. Czy to jest tak, że Praga w ogóle nie chce już u siebie artystów? Jak to jest? Bo się mówi o tym, że Praga tak się kojarzy, tak się przedstawia na przykład turystom, którzy przyjeżdżają teraz do Warszawy, którzy chcą zwiedzać Warszawę alternatywnie. Zapraszamy na Pragę, bo Praga to jest taka prawdziwa stolica i mało tego, na Pradze mnóstwo artystów.
Znaczy ja mogę powiedzieć, jeśli chodzi o naszą dzielnicę, że zapraszamy na Pragę Północ w takim razie, jeżeli są jakieś problemy albo przeciwwskazania do tego, żeby nie robić tego w dzielnicy obok, to tu jest tak, że no rzeczywiście są bardzo, bardzo biedne lokale, w sensie, że one są słabe, bez często wygód. No ale jest ich jedyną zaletą jest to, że są tanie i jeszcze trochę ich jest na przykład na Pradze Północ.
Jak ważni dla dzielnicy, jaką jest Praga, jak ważny element stanowią artyści w tej dzielnicy?
No myślę, że w dzielnicy jest to bardzo ważne, dlatego że jakby artyści no, zmieniają ten wizerunek negatywny i taki stereotypowy o dzielnicy, że jest to dzielnica słaba, marna, kiepska i że właściwie tak bez perspektyw.
Pani Ewo.
No i to, że przychodzą młodzi ludzie z jakąś taką pozytywną energią, no to jest raczej rzecz dobra. No poza tym, poza artystami też przychodzą inni i to, że jednak ci deweloperzy, o których pan na początku wspomniał, zaczynają się interesować takimi rozmaitymi budynkami, które wcześniej przez całe lata stały puste, no to świadczy to raczej pozytywnie o tym, że te dzielnice jednak no, cały czas się zmieniają, jakby cały ten wizerunek tych dzielnic jest jednak no, dzięki tym działaniom artystycznym, myślę, lepszy.
No wielu jest turystów, to wiemy, że coraz więcej, ale artystów pytam, na Pradze Północ macie jakieś konkretne informacje?
Znaczy, my nie prowadzimy szczególnej ewidencji. Jest dużo artystów, którzy wynajmują pracownie i lokale użytkowe na Pradze i te, które są w zasobach dzielnicy czy w zasobach ZGN-u, to oczywiście wiadomo, że można to policzyć i tak dalej, no ale też jest masa osób, które w prywatnych też kamienicach jakby wynajmuje i jakby jakieś kontakty mamy. Są to oczywiście kontakty w dużej mierze nieformalne, no bo tak trudno jakby sformalizować to, co artyści robią tak naprawdę zawodowo, bo pracownie są im potrzebne do tego, żeby pracować, a nie żeby jakby inne rzeczy robić, czy się towarzysko udzielać.
Marzeno, dlaczego właśnie na Pradze wylądowałaś ty i wielu artystów, bo przecież to jest Stowarzyszenie Pracowni Twórczych przy Lubelskiej, tam nie tylko ty tworzysz.
Tak, miałam to szczęście właśnie, że mam gdzie tworzyć obecnie, ponieważ gromadzimy, jest nas wielu artystów w różnym wieku, artystów mających już dość obszerny dorobek twórczy. Jest to miejsce wyjątkowe i
A jak to się stało, że w ogóle tam trafiliście? Jak to się stało, że to Praga? No nie wiem, to były tylko takie kwestie, że tam akurat było dużo lokali, że to było tanie, czy coś was przyciągnęło na przykład to, że ta Praga ma albo może mieć taki urok?
no, urok tego miejsca, przede wszystkim urok tego miejsca, bo tutaj no, to jest miejsce specyficzne, naprawdę chcielibyśmy tutaj tworzyć i jest nam po prostu bardzo dobrze tutaj. No, poza tym bliskość Dworca Wschodniego <laughs> też tworzy klimat.
A to jest pozytywny aspekt?
Ja myślę, że jest to pozytywny aspekt.
Bo Dworzec Wschodni, Leszku, chyba tobie na przykład się nie kojarzy zbyt pozytywnie, no tak?
Dlaczego akurat mi się nie kojarzy zbyt pozytywnie?
No nie wiem, masz jakieś doświadczenia?
Nikomu się nie kojarzy.
Nie mam żadnych doświadczeń akurat z
Tak wygląda, że
No właśnie,
Dworcem Wschodnim.
on źle wygląda.
to jest pewien stereotyp, ale jest inspirujący.
Może i tak, ale my chcemy właśnie to zmieniać. Nas to inspiruje bardzo, tym bardziej, że nasz budynek obecnie jest też remontowany. Miejsce, w których są nasze pracownie, to było miejsce też takie na początku, nie wyglądało zbyt fajnie w środku, ponieważ też każdy z nas włożył ogromny, to był ogromny wkład z naszej strony też, żeby te miejsca podzielić, żeby było tyle tych pracowni, bo to były miejsca pozakładowe. A teraz mamy po prostu nasze takie oddzielne, indywidualne pracownie, ale często też robimy różne projekty większe takie i angażujemy się.
A na Pradze jest ciągle taniej niż w innych dzielnicach Warszawy? Ten aspekt finansowy jest ważny?
Znaczy, na Pradze jest taniej, choćby z tego powodu, że po prostu te lokale są jakby tam podzielone na kategorie i one są tutaj jedne z, no jakby gorsze. Od takiej strony, no, jakościowej. Także natomiast generalnie te wszystkie sprawy normuje prawo lokalne, czyli Rada Warszawy ustaliła kiedyś tam stawki. One są dosyć wysokie. No i tak w latach Prosperity, no to wszystkie lokale użytkowe miały bardzo dobrze, bo to wszystko szło, natomiast jak się kryzys zaczął, no to wszystkie małe, nie wiem, sklepy, miejsca, które no nie były w stanie zarobić na siebie, no to popadały i taką. No i teraz dla artystów to też jest jakaś taka może rzecz, która być może cenna, że można to wynająć taniej niż gdzie indziej, no bo w innych miejscach no to po prostu są w dużo, dużo lepszym stanie, a przecież te pieniądze są niestety tutaj bardzo ważne.
Marzeno, wspomniałaś o tym, że robicie różne duże projekty, a pani naczelnik powiedziała o tym, że artyści zmieniają oblicze dzielnicy. A czy wy mieliście, macie może w planach jakieś takie projekty, które integrują mieszkańców, które wychodzą poza wasze pracownie?
Na zewnątrz, tak.
No właśnie.
No był Dzień Dziecka oczywiście też na naszym piętrze, na trzecim piętrze przy Lubelskiej działa scena lubelska i są organizowane różne imprezy dla dzieci, na Dzień Dziecka, na zewnątrz. W najbliższą środę zaczyna się też taka impreza dla dzieci, lepiarnia. Dzieci będą mogły robić sobie różne rzeczy ceramiczne, wypalać to w piecach. Także cały czas coś się dzieje.
A czy wy artyści czujecie wsparcie władz dzielnicy? Jeżeli zwracacie się do nich w jakichkolwiek kwestiach, czujecie to, że rzeczywiście władze dzielnicy są bardzo zainteresowane tym, żebyście to właśnie wy wynajmowali jak najwięcej pomieszczeń na pracę?
To znaczy ja już mam przestrzeń, ale naprawdę zawdzięczam to i byłym władzom i myślę, że te obecne władze również są nam przychylne i nie mamy powodów do narzekań. Inaczej się ma rzecz do tych zakładów PZO, ale tam chyba jakoś tak już było od początku, że ci artyści wiedzieli, że to nie będzie na stałe. No,
To jest naturalne zjawisko. Za wami przyjdą deweloperzy, to jest naturalne. To jest taki jak Greenpoint w Stanach Zjednoczonych. Tam jesteśmy świadkami podobnego bardzo zjawiska. Tam jest coraz drożej i tam będą przychodzić deweloperzy, tam będą mieszkać niedługo już nie artyści, tylko menadżerowie.
Może boicie się tego, że kiedyś was menadżerowie wykurzą stamtąd? A może dzielnica na to nie pozwoli po prostu?
z jednej strony tak, ale z drugiej strony myślimy, że jest to na tyle jakby silny i mocny dorobek kulturalny i wręcz dorobek narodowy, mając na nas jako artystów tutaj, tym bardziej, że są to naprawdę mocni twórcy, żeby wymienić chociażby Marka Sobczyka czy Stasysa. Jest naprawdę wielu, wielu cennych takich osobowości i nie sądzę, żeby, myślę, że spotkamy się z przychylnością i nas tutaj <laughs> zatrzymają.